Dzisiaj latamy z nowego wybicia treningóweczki. Test wdupcenia. Wdupca czy nie wdupca?
Nie w dupce.
Dawaj. Jezus Maria! Siemanko wariaciki i mordeczki, dzisiaj latamy z nowego wybicia treningóweczki. Jak widzicie, jest dużo większe, jest to stare wybicie małej hopy, dużej hopy, a teraz na treningówce jest mega. Dlatego wymieniliśmy to wybicie, bo jak widzicie, tu to wcześniejsze wybicie, które było na 4-metrowej hopie, było bardzo strome i ono szybko przechodziło, to znaczy, że wdupcało. Więc wzięliśmy wybicie z dużej, wstawiliśmy tutaj, jak widzicie, podparliśmy to elegancko, to się wszystko fajnie trzyma. I teraz to wybicie jest mega duże, bo ono ma aż 3 metry wysokości, 63 stopnie wyjścia i ogólnie jest wyrzutnią, ale nie wdupca, więc jest kraina lotu. A tutaj, jak widzicie, mam moją starą ramę Dartmoora 26 Playera Pumpa, która jest na sprzedaż. Link macie w opisie, mam w ogóle mega dużo rzeczy do sprzedaży. Koła, siodełka, odciula rzeczy, które po prostu w garażu miałem, sprzedaję, więc jak ktoś chce tą ramę tanio, fajnie, to sobie wejdzie w link w opisie i tam sobie obejrzy, a tam jest ekipka. Kuba, korba jedna szybciej lecisz. Jest dużo łatwiej niż było. I odlotowo. I teraz powiem wam, że lotu będzie chyba kosmicznie dużo. Kuba leci testowo, oczywiście pełna bomba, pyk. Wow, wow! A czemu tak na nosedive'a? Dawaj flipa od razu, co będziesz na wprost ładował? Zobaczmy stąd. Jest wyrzutnia. Uhuhuhu. Test wdupcenia. Wdupca czy nie wdupca?
Nie w dupce.
Nie wdupca.
Aż dziwne.
Dawaj flipa. Papryk leci. Dawaj, Maniek. Już lecimy. Leci tu papryk, pierwszy skok. Czy wdupcy? Pięknie! Boy! No i co? Jak test wdupcenia?
Chyba okej. Okay. To jest, nie?
Jest szybciej, jest wyżej, jest lepiej.
Myślisz, że pykniesz?
Flip 2 ripy?
O?
Chyba zrobię.
A jakbym to wyskoczył, to chicken bara.
3-6 2 ripy bym wolał niż flip 2 ripy, ale może.
Double flip, double whip.
Whip, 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 whip. Zdaje się egzamin, tak?
Tak.
I jak tam się czujesz z tym?
A kogo to obchodzi, Oskar?
Jak? To wszystkich obchodzi.
Kubę ostatnio namówiliśmy na street, wyobraźcie sobie, ale nie zawiódł, nie. Przyjechał bez kasku, także jeden no mówię, no właśnie,
No to dobrze, już streetowo. Stylowe, tu widać jego stop. Pokaż nogi. O, tu są streetowe łydki.
mówię, zaimponował mi. Ubrał stabilizatory, żeby wielkie dropy trójek ze schodów ładować. Tak. I się nauczył chicken bara.
Dobra, dawaj, chicken bar. A jaki to jest chicken bar?
Nawet wopo zrobił, ten taki z jednego koła. A jakbym tu wyskoczył i to zrobił?
Aha. No nie no, jak wyskoczysz i zrobisz, to będzie zwykły bar. Zademonstruj chicken bara, papryk na górę, dawaj.
Chicken bara?
No. Ale z hopy.
Chicken nie. Ale to nie jest już chicken, chicken jest tak, o. Ale Kuba jest świrem, także myślę, że on może to zrobić.
Aha. Już robi chicken bar, ja zaraz wam opowiem, bo Kuba kiedyś... Dawaj. Wow, to jest chyba zwykły bar.
No.
A kiedyś Kuba, jak chciał się nauczyć bar spina dawno temu, on wymyślił...
Dobra, ja wierzę w Kubę, ale lepiej zejdę.
Cześć, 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 leci, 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 leci.
Wierzę w Kubę, ale zejdę.
Dawaj. Jezus Marian!
No i nie skończyłem, że Kuba kiedyś, oj kurde, Kuba kiedyś chciał się nauczyć bara i on wymyślił, że jako że na małej hopie jest mało czasu, to on poleci na dużą i zrobi. Pamiętasz, Kuba, wtedy jak chciałeś się nauczyć bara na hopie? I to było całkiem dla niego racjonalne, że po prostu jest dużo lotu, więc więcej czasu, żeby zakręcić kierownicą. Ale ja mam nadzieję, że już dorósł do tego, że to nie był dobry plan. Papryko leci. Uuu, stylowy przelot, dawaj! I dawaj chicken bar albo zwykłego.
No nie da się chicken bara z wybicia. To jest chore.
No i podejście trzecie do flipa. A, bez flipa tym razem. Dawaj to chicken bara! O, prawie, prawie.
Nie dobra.
Papryk też miał kiedyś, Angry Papryk był, jak bar spina nie mogłeś zrobić, pamiętasz? Ale potem wykatował.
Ciężka sztuczka.
Będzie? Wow, znowu nic. Dawaj ty whipa, ty whipa!
Nie no, zajebałbym w ciebie.
Co? Nie!
Uderzyłbym. Nie no, widziałem, żebym uderzył, serio.
Lajtowo ty whipa na górę.
O nie. O nie, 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 nie. Za szybko, Kuba.
No to jest za ulga i teraz patrz, jak się robi whip.
Nie, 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 nie.
Nie trafiłem w ciebie, nie wpadłem. Ale tu ja była dobra. Będzie baja. Jest flipek. Wow! Uhuhu. K. Masz to! Byłoby!
Nie, nie, ale zrobię, no.
Zejść? Ja zejdę, chętnie. Dawaj whipka.
Może, no.
Dawaj na olda, olda na hopie czy coś i whipka. Papryk.
O, kuźwa.
O, to było ładne. Ładny, czysty skok. Dawaj, whipek. Patrzymy na pedał.
Nie, coś już zjebałem na wybiciu.
Chicken bar!
No dobra, ja się boję.
Whipek na półę będzie. No i będzie. O, nie zabolało?
Mam stabilizatory, znaczy ochraniacze.
Ale musisz jeszcze trochę nogi na pedały trafić, wtedy git.
O! Byłoby.
Bo muszę skoczyć w dół jeszcze. Aj, jeszcze raz, kurde. Zawołanie, zdjął okulary, jak widzicie, więc się będzie działo. Daj paprykę, jakiegoś sztuczka. O! A gdzie barek? Z barkiem to już by było pięknie. O, był barek. Będzie działo?
Albo 5-4, albo cash roll, albo trójka i na to liczę oczywiście.
Powiedz. Robimy test wdupcenia na BMX-ie, bo to jest tak naprawdę najwiarygodniejszy test. Bo jeżeli na BMX-ie da się płynnie latać, to znaczy, że nie wdupca wcale.
Kuba, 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 Kuba!
I...
Ja uciąłem.
Dekadent wlatuje od razu, o pobar, bang.
Schowaj głowę, bo nie będzie widział.
Ale wolno. Ewidentnie muszę walnąć mocniejszego kleszcza, mocniejszego whipa, a Patryk rozwalił kostkę.
No i
On lemon, i on lemon git. A Kupson? Nie ma ostrości. Zobaczcie, ja się dekady uczę z 3 miesiące już, nie? 3 miesiące i cały czas jej nie ląduję, a wy mi piszecie na Instagramie, że się tydzień uczycie barspina i że wam nie wychodzi jakieś tipy. Jedyny tip jest taki, że trzeba napierdalać. Chwilkę muszę odpocząć od dekady, żeby sobie oczyścić głowę, w sensie takim, żeby nie walić cały czas tak samo, bo muszę coś tam wczuć. To pyknę sobie double whipa. Dwa. To nie było, to jeszcze raz.
Ja pierdolę, przecież to jest taka...
Powiem wam, że to jest różnica między 3.6 whipem a 3.6.2 whipy. Jest tak dużo dłużej, ale to jest mega dobre, bo można się wczuć w lot. Teraz myślę, że jak troszkę bardziej w górę pocisnę, złamię w locie się i pyk, pyk, to powinno siąść. Pedały i lecimy. Pyk. Ju! Ho, ale to jest czad! To jest super i 1.8. Half cab i w dół. Yo, boys! To flip whipa. Yo! Ha! Jaki czad! To jest mega! Bo! Pół bara. Dobra, lecimy księciu 3-6 do whipy. Jadę!
Blisko! Co prawda 3-6-2 whipy nie zrobiłem, ale pasek specjala sobie trochę nabuzowałem, więc teraz dekada myślę, że wejdzie lightowo, bo już jest ogień, woda z kasku, ogień z głowy. Czas na dekadę odlotowy. Lecimy, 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 nie śpimy. Uciekł, uciekł, zdążyłem uciec. Wow! Kupster!
No i pięknie.
Jest! Dobrze, dlatego się nie wolno poddawać. Kto się poddaje, ten przegrywa, kto nie, ten wyżyk wygrywa. Jo.